Siemanczko, ziomeczki, z tej strony Kamper kropka P L i dzisiaj wam przedstawię bardzo popularną grę. To będzie moja nowa seria z gry Combat Arms. Znacie tą grę, oczywiście ona jest na przegląda-, przeglądarce, możecie ją, bardzo fajna gra F P S, możecie ją sobie pobrać, zagrać i możecie być na bieżąco oczywiście. Yy, live'y będą dokładnie w niedzielę. W niedzielę będą live'y. Po ileś tam, nie wiem, a ileś. Y, I tak, dzisiaj ze mną jest Kacper, który ma cyzy.
Siema.
No, <laughs> i tak, będę przedstawiał teraz serię Combata Arms.
Nagrywasz?
Y, tak, i już są różne takie, jak to się nazywa, mm, eventy, aktualizacje teraz do Combata.
A podasz mi kombata?
Możesz sobie pobrać.
Gdzie? <laughs> Dobra, ale nie, nie, nie chce mi się na razie grać.
Kom- Yy, tak, i to będzie moja nowa seria, z której będę teraz nagrywał. Yy, później będą różne Big Bang Empire, takie coś, to będę wstawiał w ciągu tygodnia. A tak to...
A mogę powiedzieć moją serię?
Tak.
Moja nowa seria będzie z Ghost Recon.
Tak, też, popul-, też popularna gra F P S. Może jeszcze, może mi się uda nagrać odcinek z Kacperem.
Ze mną.
No. A, i Kacper ze mną, jak się uda. Jak będzie czas oczywiście.
No. Bo tobie się, no. Ja akurat dzisiaj mogłem.
Ja to mam egzamin, więc do, do tych starszych klas. Yy, tak, i dzisiaj będzie dokładnie jeden, dwa albo jeden odcinek z Combata Arms, ale dodatkowo zrobię jeszcze dzisiaj jeden dla was odcinek z Big Bang Empire. Ta seria będzie, ta seria będzie bardzo często pokazywana na moim kanale.
Nas.
Na Kacpra też kanale może, możecie później zobaczyć yy, grę Big Bang Empire. Kacper, będziesz nagrywał, czy nie?
Może. Nie wiem, pomyślę.
No. Więc jak on pomyśli, to może jeszcze się uda. Taki, jak widzicie, tutaj aktualizacja jest, jak zwykle.
No.
Dobra, co to mogę już powiedzieć? Aha, y, jeśli chcecie fajne zrobić sobie intro, to macie tutaj Camtasia Studio. Bardzo fajny program. Możecie sobie zobaczyć, możecie sobie zrobić fajne intro, fajne takie różne tam, możecie zrobić na przykład z Minecrafta jak chcecie, możecie sobie pobrać z neta aż zdjęcia Minecrafta i je wstawić tam, zrobić jakąś tam animację, tak samo jak jest moje intro.
Aha, i jeszcze widzę, że nie daliście komentarza, jaki ma Konrad zrobić challenge. Proszę, dajcie chociaż dwa komentarze, jakiego challenge'a ma zrobić Konrad. Oczywiście będzie dokładnie to... Oczywiście będzie podany jego Facebook, mój i... Aha, jeszcze będzie podany może, jak się uda, to podam jeszcze fanpage'a. Czyli dokładnie to jest to samo co Facebook, tylko że podam, wiecie, kanał na...
Wiedzą, co to jest na stówę.
Yy, dobra, więc już kończy się aktualizacja i koniec odcinka, bo to jest tylko rep- bo to jest reprezentacja, reprezentacja Combata Arms, więc jeszcze chwilę możemy tutaj po poczekać. A jeśli chcecie coś jeszcze do mnie, macie jakąś sprawę, takie tam, to napiszcie w komentarzach albo na po prostu na private. Na jakimś od...
I będzie... I w opisie jest, będzie mój ten kanał.
No.
Jak zawsze, a o, zawsze będzie u, u, u mnie, u mnie w opisie będzie jego kanał, a, a u niego będzie, a u niego mój.
Tak. I będziemy tak normalnie razem. I teraz ja rywalizuję z Kacprem subskrypcjami. Mamy po cztery subskrypcje, po cztery filmy.
No. Nie no, ja za chwilę będę miał piąty.
<laughs> Aha.
Bo dopiero mi się ładuje.
No jeszcze z Big Bang Empire dzisiaj chyba wstawiłem jeszcze jeden. No. A, jeśli...
A nie no.
I możecie jeszcze dołączyć do naszego studia, yy, bo jutro o dwunastej dokładnie mamy... Jutro jest...
Walkę.
No właśnie, mamy walkę z ciężkimi, więc możecie nam pomóc. Zapraszamy dokładnie ludzi od... Tak dziesiąty level możecie. Aha, dla tych, co są początkowi, to możecie od piątego levela do nas dołączyć. Przyda, przyda nam się. I napiszcie w komentarzach,
Ej, śka... No mów.
kto będzie chciał na przykład tego, jak to w Hero Zero doradcę. Możecie do...
Ja, jakby co, jeszcze tak zrobimy. My, my podamy nasze Skype w opisie i możecie nas do, do Skype'a i będziemy gadać.
Aha, i już wam od razu pokazuję tutaj, to jest Kacpra Skype, oczywiście to jakiś Z, widać Z-a, a tutaj jest mój Kamper kropka p l.
Tak.
<laughs> Oczywiście, kto chce ze mną nagrywać opis, widzicie.
Oj. Ale jakby co, to nie jest mój prawdziwy Skype, tylko Kasper, to jest tylko po prostu moje imię tutaj. Ale tak to musicie zobaczyć gdzieś indziej.
Mhm. Tutaj widzicie, możecie sobie jeszcze popatrzeć jak ten, tutaj się nazywam. Facebook Jet, bo mam przez tego, przez Facebooka. Tutaj macie Konrada. Też możecie zobaczyć.
Nie no, Konrada nie dawajcie. Żartuję.
Nie no, kto chce z nim, kto chce z nim trochę prze-, poprzeklinać albo takie coś, po z nim pogrywać, no to możecie go dodać. On jest uparty jest.
No. Dobra.
Yy, dobra. Więc tutaj
No to...
wszystko... O! Nie polecam tego ziomka. Twix. Nie polecam go.
Twix?
To jest lamus. Nie polecam go. Tutaj polecam wam tego. On się nazywa Czesiox też, ale on nie ma kanału. Może kiedyś założy.
Co ty kurczę, pokazujesz wszystkim swo- yy, ich, no to może na innym odcinku.
No, bo na innym odcinku pokażę wszystkich przyjaciół, których mam na Skype'ie. Dobra, to będzie mój challenge. <laughs> Kacper, a ty jaki sobie wymyślisz challenge?
Jajko na głowie może.
<laughs> Kacper będzie miał, znaczy jeśli nie napi-, o! Ludzie, piszcie w komentarzach, żeby Konrad w-, wziął sobie jajko albo dwa i walnął o głowę. Piszcie w komentarzach.
Ja, ej, ja walnę.
Piszcie w komentarzach, ja też walnę.
Ej, dawaj tak, e, tak zrobimy, że będziemy tak na trzy cztery walić.
Dobra, na trzy cztery. Ludzie, piszcie i dajcie dwa lajki i dajcie no trzy lajki i robimy wszy-, i ja z kole-, ja z Kacp-, Kacprem, Konradem robimy na głowie, walimy o czoło jaja. <laughs>
Lub o, o, lub o włosy. Tak włosami.
No lub więc piszcie w komentarzach aktualizację kończy.
Ej, dobra. Al, albo mam plan. pięć lajków, robimy challenge.
No, pięć lajków robimy challenge. I dajcie subskrypcję mi i Kacprowi, to będzie podwójnie. Ja, pod, to będą podwójnie jajka.
A Konrad jest biedny, nie stać go na, na kanał jakiś nawet darmowy.
No właśnie. Od razu, dawaj Kacper, pokażemy się na kamerkach.
Nie?
No pokaż się.
<laughs> Dobra.
Dobra, mnie już widzicie. Elo. Kacper.
Co?
Ty murzynie.
Dobra.
Dobra, tutaj macie Kacpra. A tutaj ja.
Oh.
Jem sobie czekoladę.
Na odcinku jak można. No w sumie ja piję.
Ja zresztą też.
Dobra, ja włączam kamerkę.
Dobra, więc... Dobra, <laughs> oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia, nara.
Nara.